Witamy w przeglądzie motoryzacyjnym, a dziś Spółka ElectroMobility Poland rozpoczyna współpracę z firmą Panek. Spółka ElectroMobility Poland podpisała niedawno list intencyjny, który dotyczy współpracy z firmą Panek S A, będącej jedną z liderów usług trudniących się wypożyczaniem samochodów. Czy to oznacza, że Izera będzie dostępna na minuty? Według przedstawionego przez E M P harmonogramu etap rozruchu technologicznego jaworznickiej fabryki zaplanowany jest na koniec roku dwa tysiące dwudziestego piątego, a regularna produkcja Izery ma ruszyć w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a to wszystko za aż sześć miliardów złotych. System zawracania w miejscu. System zawracania w miejscu, który został zastosowany w chińskim aucie Z E C zero zero jeden F R, wykorzystuje cztery seryjne jednostki elektryczne. Każda z nich odpowiada za jedno koło. Dzięki nim, oprócz tego, że można uzyskać świetne osiągi, można również manipulować przenoszeniem mocy między innymi tak, że koła mają to samo położenie, ale te po prawej stronie obracają się w przeciwnym kierunku względem tych lewych, obracając auto wokół własnej osi, niczym samochodzik zabawka na baterię kupiony na bazarze. System może jest ciekawy oraz może być w wielu przypadkach przydatny, ale sądząc po pisku opon, te zużywają się szybciej. Człowiek kontra wyrób samochodopodobny. W Mediolanie doszło do ciekawego pojedynku między złotym medalistą olimpijskim Filippo Tortu a elektrycznym Citroenem Ami. Jak sama nazwa wskazuje, pojazd ten można prowadzić każdy, kto posiada prawo jazdy odpowiadającej kategorii A M. Citroen osiąga zasięg siedemdziesięciu pięciu kilometrów, a jego prędkość maksymalna wynosi czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Wróćmy do samej dyscypliny. Polegała ona na sprincie na sto metrów, którą Włoch pokonał w poniżej dziesięciu sekund. Nie zdziwi Was zapewne fakt, że wygrał człowiek. Prawo jazdy powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. Od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Unia Europejska ma wprowadzić przepisy dotyczące prawa jazdy, w których osoby w wieku sześćdziesięciu pięciu lat i powyżej będą musiały co dwa lata przedstawić specjalne zaświadczenie lekarskie potwierdzające zdolność do prowadzenia pojazdów. Ma to zmniejszyć liczbę wypadków powodowanych rzekomo przez starsze osoby. Zakończenie programu dopłat do aut elektrycznych w Niemczech przyczyną spadku ich sprzedaży. Firmy samochodowe obawiają się o zatrudnienie i utrzymanie ciągłości produkcji z powodu spadku sprzedaży aut elektrycznych we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To wszystko przez zakończenie programu dopłat do aut elektrycznych. Spadek wyniósł trzydzieści procent i jest to dla wielu producentów ogromny szok. Pokazuje to tylko, że ceny aut elektrycznych nadal są zbyt wysokie lub po prostu brak zainteresowania obywateli autami napędzanymi tego typu silnikiem. Niestety nie ma co liczyć na spadek cen. Możemy się jedynie spodziewać wejścia na rynek mniejszych, a co za tym idzie tańszych elektryków, a będą one kosztować około dwudziestu pięciu tysięcy euro. Wciąż sporo jak na małe auto.